Zapomniałem, opiekunem grupy ludowej Świeżutki Nabytek jest Kacper Jurek, czyli ja we własnej osobie. Dziękuję bardzo. W aranżacji gitarowej Lulajże Jezuniu, następnie Do szopy Hej Pasterze oraz Cicha Noc.
Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie znów. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Myślę, że w tym momencie też pomożecie nam w Cicha noc, święta noc,
Przedstawić Państwu, może z tej strony sobie stanę. Przedstawiam Państwu grupę wokalną w składzie pani Zofia Biesiadecka, Zofia Gaj, Genowefa Wieczorek, Bąk Władysława, Krystyna Stec, Zofia Gancarz, Stanisława Krawiec, Genowefa Krawiec, Alicja Stefanowicz i moja lista jeszcze zawiera panią Krystynę Drożdżowską, pani Danuta Wiącek i jeśli przekręciłem jakieś nazwisko, przepraszam, zdarza się. Akompaniatorem jest pan Michał Witek. Proszę bardzo.
Z nieba wysokiego Bóg zstąpił na ziemię, ażeby do nieba wywiódł ludzkie plemię. Bierze osobę dzieciny, opłakuje ludzkie winy, Syn Boga jedyny. Bierze osobę dzieciny, opłakuje ludzkie winy, Syn Boga jedyny. Zniża swój majestat, król całego świata, opuszcza tron nieba, a z ludźmi się brata. Bóg niezmierny w ciele małym, zapomina bóstwa chwały, wyzbawił świat cały. Bóg niezmierny w ciele małym, zapomina bóstwa chwały, wyzbawił świat cały. Mieści się we żłobie nieograniczony, pieluszki spowity, na sianku złożony. Choć mu zimno nie Czeka, chętnie cierpi dla człowieka, łez pokutnych czeka. Choć mu zimno nie narzeka, chętnie cierpi dla człowieka, łez pokutnych czeka. Z przykrą mocną ojca Szymona. Szymonie kochany, znak to niewidzialny, że całe niebo goreje. Ma braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj nie wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zapnione. Ma braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj nie wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zapnione. A cóż z tą dzieciną będzie czynili? A służkowie mili, że się zamknili. Zaśpiewajmy jej wesoło i obróćmy się z nią koło. Hoc, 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 hoc. Zaśpiewajmy jej wesoło i obróćmy się z nią koło. Hoc, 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 hoc. Gdy bez maluleńki płacze dziecina, więc ją do miłego zaprośmy syna. Mama, mama, do dziecięcia, utul tego płacz panięcia. Mama, mama, mama. Mama, mama, do dziecięcia, utul tego płacz panięcia. Mama, mama, mama. Dlaczego dzisiaj wśród nocy gnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego dzisiaj Boży Aniele ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła
Z pewnością. Dobrze, dziękujemy grupy wokalnej, najlepszej w gminie, tak jak tutaj padło. Skład grupy tanecznej. Magda Klimczak, Ewa Strugała, Oliwia Kamuda, Paulina Żola, Ola Kardyś, Wiktoria Sanecka oraz Klaudia Węgrzyn. Opiekunem grupy tańca estradowego jest Kacper Jurek. Zapraszam na scenę jedną z pań, jedną z członkiń Koła Gospodyń Wiejskich, panią Stanisławę Bańkę.
W głowie się rodzi, nic nie poradzisz, starość nadchodzi. Z trzeciego piętra schodzę radośnie, bo w kalendarzu ma się ku wiośnie. No i spaceru na mnie potrzeba, zwłaszcza że słońce i błękit nieba. Gdy już po parku idę alei, nagle pot zimny koszulę klei, bowiem pytanie w głowie mi tkwi, czy abym kluczem zamknąłem drzwi? Nic nie poradzisz. Starość nadchodzi. Siedzę, czytam, nagle myśl żywa jakimś pragnieniem z fotela zrywa. Robię trzy kroki, staję przy szafie. I jak to ciele na nią się gapie. Pojęcia nie mam, po co ja wstałem, czego tak bardzo i nagle chciałem. Oj, coraz bardziej mi to już szkodzi, że ta nieszczęsna starość nadchodzi. Już od paru miesięcy nie mogę znaleźć moich tysięcy. Ech, nie pojmiecie tego wy młodzi, jak miło żyć, gdy starość nadchodzi. Pomimo moich najlepszych chęci nie zawsze mogę ufać pamięci. Więc by jej pomóc, a przez nią sobie czasem na chustce węzełki robię. A potem jeden Bóg wiedzieć raczy, co który węzeł ma dla mnie znaczyć. Choć mi się nawet nieźle powodzi, wciąż mam kłopoty. Starość nadchodzi.
Dwa razy dziennie, raz przy śniadaniu, a potem obiad, po drugim daniu zażywam leki, tabletki białe, 4 połówki i 4 całe. Często się pieklę, bo mnie aniołem, gdy w obiad nie wiem, czy rano wziąłem. Tę gorycz klęski wątpliwe słodzi wiedza, że oto starość nadchodzi. Żuję kolację i w niej polędwica me podniebienie smakiem zachwyca. Pogodnie dumam o tej starości, czy ona musi nas stale złościć, a zbyt wcześnie też cię nie goni. Bowiem nie musisz pędzić do pracy, jak wszyscy twoi młodsi rodacy. Co prawda, wigor zwolna przekwita, lecz po co wigor u emeryta? Podwyżki pensji już nie wyprosisz. Należną garzę poczta przynosi. Spokojnie patrzysz, jak świat się zmienia, gdy wiek ci daje mądrość spojrzenia. Więc wiwat starość, niechaj nam służy, nawet gdy trochę chwilami nuży. Bowiem, jak sądzę, w tym jest rzecz cała, by jak najdłużej ta starość trwała.
Dziękuję bardzo.
Typową misję. Otóż nie ma tu, jak zauważyliście, księdza prałata, który był tu zaproszony. I dzwonił dziś rano do mnie i prosił, żeby go usprawiedliwić. Dziś ma wesele w bardzo bliskiej rodzinie i musiał być, to jest poza Mielcem, nie mógł być razem z wami, ale mówił, że duch jego jest tutaj, że on tu duchem jest z wami. I gdyby tu był, to by na pewno by tu było, że wszyscy jesteśmy razem, prawda, że mamy jedno serce, że dzielimy się chlebem, niebem. To były jego zawsze piosenki, które lubił z nami śpiewać. I w jego imieniu mam przekazać wam najserdeczniejsze życzenia. I życzę wam dużo zdrowia, dużo radości.